W latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku miały miejsce dwa wydarzenia, które możemy uznać za początek nauki dotyczącej sztucznej inteligencji. Pierwsze wydarzenie to publikacja artykułu Alana Turinga, w której autor przedstawił sposób na sprawdzenie, czy maszyny potrafią komunikować się jak ludzie i myśleć w sposób charakterystyczny dla człowieka. Tak powstał test Turinga, w którym udział bierze trzech uczestników znajdujących się w odizolowanych pomieszczeniach: człowiek, weryfikowana maszyna i człowiek sędzia. Sędzia zadaje pytania w formie tekstowej pozostałym uczestnikom i na podstawie otrzymanych odpowiedzi próbuje określić, kto jest maszyną, a kto człowiekiem. Jeśli sędzia nie jest w stanie jednoznacznie odróżnić człowieka od ocenianej maszyny, wtedy mówi się, że maszyna przeszła test. Drugim wydarzeniem była konferencja w Dartmouth zorganizowana przez amerykańskiego informatyka Johna McCarthy. Uczestnikami konferencji byli wybitni naukowcy z kluczowych uniwersytetów, którzy połączyli siły, by stworzyć projekt systemów samouczących się, zdolnych do rozwiązywania problemów wymagających ludzkiej inteligencji. Na konferencji zdefiniowano i wytyczono kierunki badań nad sztuczną inteligencją. Kolejne lata to gwałtowny rozwój prac nad A I. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku pierwszy robot przemysłowy rozpoczął pracę na linii montażowej w General Motors. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku opracowany został pierwszy chatbot Eliza, odpowiadający na proste pytania. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku pokazano efekty prac nad pierwszym mobilnym robotem potrafiącym myśleć o swoich działaniach. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku powstał jeden z pierwszych systemów do diagnostyki medycznej. Lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte to tak zwana zima sztucznej inteligencji, podczas której wyhamowały badania nad A I. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym komputer Deep Blue pokonuje Garry'ego Kasparowa w pojedynku szachowym. W dwa tysiące dziewiątym roku stworzono pierwszą wyszukiwarkę semantyczną. W dwa tysiące jedenastym roku wprowadzono asystenta głosowego Siri. W dwa tysiące dwunastym roku na drogi w stanie Nevada dopuszczone zostają pierwsze autonomiczne pojazdy. W dwa tysiące szesnastym roku program AlphaGo pokonał mistrza świata w grze Go, uważanej za najtrudniejszą grę logiczną na świecie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku opublikowano Chat G P T. Jak widzimy, rozwój sztucznej inteligencji znacząco przyspieszył w dwudziestym pierwszym wieku, co miało bezpośredni związek z dużym wzrostem mocy obliczeniowej komputerów oraz postępującą komputeryzacją.